Dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, chłopaki, dzień dobry. Brunuś, ojej, i Rabulek, dzień dobry. Cześć, ojej. <laughs> I Rabuś, dzień dobry, Rabulku, kochany. Cześć, chłopaki.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking.
Hejka, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was z rana. Mamy nowy dzień. Dziewczyny poszły do szkoły. Dzisiaj mają zdjęcia w szkole. Więc wiecie, od rana, od piątej trzydzieści, nie, nie oszukuję. Najpierw jedna musiała się rano, wiecie, wykąpać, umyć głowę, wysuszyć włosy. I nie, że wczoraj wieczorem, nie, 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 rano. Czyli wiecie, w mamusie. Ja jak byłam w Mati wieku, to wolałam głowę umyć rano, zanim poszłam do szkoły, bo wydawało mi się, że moje włosy są takie świeżutkie. A wiecie, wieczorem to się odgnioty robiły, e, bo szłam często z mokrą głową spać wtedy, ale nawet jak nie szłam, to nie związywałam, wiecie, warkocza takiego luźnego, tylko szłam spać normalnie i miałam potem odgnioty, więc rano, mimo to, że trzeba było z domu wyjść za pięć, siódma mniej więcej, coś takiego, to ja wstawałam o piątej, żeby umyć głowę. No i dzisiaj dziewczyny po kolei, piąta trzydzieści jedna, a szósta yy, druga i sobie ustaliły, wiecie, żeby sobie nie wejść w tym samym czasie do łazienki, że jedna idzie właśnie piąta trzydzieści, a druga idzie o szóstej. Śmiać mi się z nich chciało, no ale e, ogarnęły się. Tylko słuchajcie, śmieszne było to, że Mati stwierdziła, że na końcu, że ona kiepsko wygląda. Czyli tak typowa nastolatka, wiecie, wypindrzy się, wygląda pięknie, naprawdę, a na końcu stwierdzi, mm, ja wyglądam źle, ale powiedziałam jej, że wygląda bardzo ładnie. I Lila tak samo pięknie wyglądała, więc okej, dobra. Ja e, drugi dzień ćwiczeń dzisiaj, jesteście ze mną, więc w sumie no nie będzie można tego ukryć. Nie wiem, ile dam radę nagrywać codziennie, bo wiecie co, to chodzi o to, że po prostu codziennie się nic takiego też nie dzieje, albo dzieją się rzeczy, które są dla mnie na tyle prywatne, że w ogóle ich nie chcę na przykład nagrywać. Wiecie, mam taką część swojego życia, której w ogóle nie nagrywam i wtedy czuję, że zachowuję balans między tym, co się dzieje tutaj w sieci, a moim życiem prywatnym. A wiecie, jak się nagrywa codziennie, we Vlogmasie na przykład, czy właśnie w Vlogtoberze, no to jednak to się gdzieś może troszkę zacierać.
Ale gdybym nie nagrała jakiś dzień, to po prostu trudno, słuchajcie, idziemy dalej do przodu. Też nie chciałabym Was zanudzać, bo codziennie też się nic w moim życiu aż tak ekscytującego teraz jesienią nie dzieje. I też z takiego naszego świadomego wyboru, bo powiem Wam, że no już mieliśmy trochę dosyć e, ostatnio wyjazdów różnych i tak dalej. Bardziej chcemy się teraz osiedlić we własnym domu, nasza rodzina spokojnie. I tak mamy plany, wiecie, na weekendy, po kolei już na ileś weekendów, ale bardziej mam na myśli to, żebyśmy jednak pobyli razem. Ja byłam wcześniej na wakacjach z dziewczynkami, prawda? Artur się z nimi nie widział. Potem jak Artur był, no to on się chce nacieszyć rodziną w Polsce. No to my też znowu tak niby razem, ale do końca nie zupełnie. Potem dziewczyny wróciły do szkoły, mieliśmy gości i tak jakby nie ma tego takiego scalenia i teraz chcemy właśnie, żeby było jakieś wspólne wyjścia do kina, wspólne wieczory przed telewizorem, wiecie, oglądanie, no kiedy jakichś filmów, no kiedy, jak nie teraz jesienią. To jest świetny okres na to, żeby razem coś porobić, e, może pójść razem do jakiegoś muzeum w naszym mieście, bardziej takie rzeczy krążą nam po głowie, albo ja też z Arturem mamy taką potrzebę wyjścia razem gdzieś na kolację, e, tylko we dwoje, nie pamiętam, nie pamiętam kiedy ostatnio byliśmy tylko we dwoje, słuchajcie. E, nawet na rocznicę pojechaliśmy nad morze i byliśmy z dziećmi, więc no nie mieliśmy takiej przestrzeni. To też nie jest tak, że nie możemy sobie wyjść, bo możemy, tylko po prostu jakoś tak człowiek o tym nie myśli, mamy inne plany. No i wiecie, rozmywa się to gdzieś w życiu codziennym, ale trzeba, trzeba o tym pamiętać, bo o związek trzeba też dbać, słuchajcie. Nie o tym, bo oczywiście odbiegłam od tematu, e, ale będzie dużo pogawędek w tym miesiącu, no bo wiadomo, jakoś trzeba te vlogi też zająć. E, rozłożyłam już, słuchajcie, matę. Wczoraj ćwiczyłam piętnaście minut i rozciągania ze trzy minuty i dzisiaj rano może jakieś lekkie zakwasy, ale takie bardzo słabe, ale myślę, że jak dzisiaj jeszcze uderzę jednym treningiem, to poczuję to bardziej. Eee, no i dzisiaj też chcę zrobić może nawet ten sam trening, piętnaście minut albo jakiś inny, plus rozciąganie. Eee, dbałam o to rozciąganie wczoraj i powiem Wam, że naprawdę się tak starałam. O właśnie, teraz jak zrobiłam tak, to poczułam o tutaj te mięśnie, wiecie, ale no troszeczkę właśnie jak tak ramiona biorę do tyłu, a jak podnoszę nogi, no to nie. No dobra, szukam jakiegoś treningu. W ogóle miało być słonecznie od dzisiaj, miało być przepięknie, a powiem Wam, że jest zachmurzone niebo i ma padać do którejś godziny. Dopiero po południu ma się rozchmurzyć i być pięknie. Ja dzisiaj w planach mam, bo robiłam porządki częściowo w szafie, więc kończymy dzisiaj sprzątać w szafie i może uda mi się wystawić rzeczy, trochę rzeczy na Vinted, no bo siłą rzeczy odłożyłam dużo. Część się nie nadaje do sprzedania, ale część uważam, że jak najbardziej. E, więc szafa, obiad, słuchajcie, wystawianie rzeczy na Vinted, trening, jakieś śniadanka. Tak Takie plany na dzisiaj, także spokojny dzień. Słuchajcie, i stwierdziłam, że zrobię trening brzucha na stojąco, wyzwanie, metamorfoza jakieś cztery lata temu z Moniką Kołakowską. Ale wiecie co? Chyba sobie włączę muzykę, bo stwierdziłam, że mam ochotę posłuchać w trakcie treningu i po prostu tutaj wyciszę Monikę, a na laptopie włączę sobie na maksa jakąś taką muzę. Może Agnieszki Chylińskiej, żeby się już nastrajać na koncert. Wybieram się na koncert za dwa tygodnie. Coś takiego. Nie, za mniej niż dwa tygodnie, za jakieś dziesięć jedenaście dni, coś takiego. Więc wiecie, z muzą się zawsze lepiej ćwiczy. Jak wam się nie chce, to słuchawki z muzyką albo muza na cały dom i od razu, słuchajcie, jest większa energia. Także ja tutaj ten trening szesnaście minut, on ma trwać, jakieś drobne rozciąganie, myślę, że będzie idealnie. Woda jest. I mam nadzieję, że wy ze mną też się trochę zmotywujecie i ruszycie cztery literki po wakacjach albo z kanapy cztery literki i troszeczkę pomożecie mi, no liczę na was, pomóżcie mi trochę, bo tak w grupie jak mi napiszecie, że wy też ćwiczycie, to mnie to od razu motywuje, a jak tylko ja ćwiczę, to nie wiem ile dni tak będzie to wyglądało i żeby to się nie skończyło słomianym zapałem. I słuchajcie, outfit dzisiejszego jesieniarskiego dnia w domu. Spodnie takie grube, mam do nich górę, bluzka, ale jest mi za gorąco na razie. Cieplutkie skarpety a la kapcie, pod spodem też są jeszcze, słuchajcie, skarpetki. Luźna koszulka, biała po prostu zwyczajna i taki wygodny koczek, słuchajcie, taki y, kok, w którym jest bałagan, bo wtedy jakoś tak on lepiej wygląda i jest taki bardziej jakby, słuchajcie, gęsty. E, kolczyki, później pewnie je zdejmę, na razie jeszcze mam na nie fazę. No i tak, tak się prezentuje dzisiaj. Od razu powiem Wam, jest tak fajnie, cozy, a później pewnie założę tą bluzę, ale naprawdę jest mi ciepło. Zabieram się, słuchajcie, za śniadanko. Awokado, z wczoraj mam połówkę, ale już wiecie, wykorzystam całe. Jest tak idealnie świeże. Świeże, w sensie, wiecie, już mięciutkie mam to na myśli, że dojrzałe, ale jednocześnie świeże. I zrobię je po prostu z sól, pieprz, cytryna. I słuchajcie, żeby ono było przepyszne, nie dam dzisiaj żadnego ogórka kiszona, nic, kiszonego, nic z tych rzeczy. Zrobię bardzo klasycznie. Sól, e, albo nie, wiecie, tam trochę ziół, e, takich, wiecie, typu prowansalskie, taka podpowiedź ode mnie. Oczywiście cytrynkę Mogę dać też taką normalną, ale akurat pod ręką mam tą. I słuchajcie, mój sposób, żeby to było mega pyszne, to jest oliwa z oliwek czosnkowa. Nie za dużo, ale troszeczkę i słuchajcie, to robi taką robotę. To jest przepyszniaste. Nawet nie potrzebuję dzisiaj tutaj widelca. Nie dodałam w ogóle pieprzu. Można chili trochę dodać, jak ktoś lubi takie ostrzejsze. Ale no wiecie, zależy od dnia, zależy jaki macie dzisiaj akurat smaczek. Cytrynki raczej bym nie żałowała, bo jak się doda oliwę z oliwek, no to trochę, chyba żeby to nie było takie mdłe. Smażę sobie, słuchajcie, chlebek na patelni, jak zrobię, jak zrobię to guacamole. Wiecie, co Wam powiem? Jakbyście dodali do guacamole, takiego jak ja teraz zrobiłam, granata, to jest to nieziemskie. W hotelu w Londynie jak byliśmy, to tak na śniadaniu nam podali i powiem Wam, że to było po prostu rewelacyjne. Mm. No, słuchajcie, robi robotę. Jest takie maślane, dzięki temu, że się doda trochę tej oliwy z oliwek. Ja jeszcze ciutkę soli, bo lubię. Smażę chlebek, smażę jajko sadzone. E, mam taki chlebek, o, tego typu. I jedno jajko sadzone, guacamole i nie będę, może pomidorka kawałek i słuchajcie, mam ochotę na gruszkę. Mamy jesień. Mam tutaj gruszki, jeszcze mi zostały dwie, chyba że Matysia się skusi, bo ona też bardzo gruszki lubi, a są tak nieziemsko dobre. Gdzie ja je kupiłam? Kurczę, nie wiem. Poczekajcie, niech się zastanowię. Gdzie ja kupiłam te gruszki? W Asdzie albo w Aldiku. Ale no nie powiem Wam. I one są na takich tackach, po cztery czy pięć pakowanych. Po cztery. I one są przepyszne. Zaraz Wam pokażę, na jakich tackach. Jak jesteście z U K, o, tak są pakowane. I są przepyszne. Zjadłam już jedną i normalnie jest nieziemski smak. Dobra, słuchajcie, włączam okap, będzie mnie zagłuszało, pokażę Wam już gotowe jedzenie. Zabieram się za moje śniadanko. Usadowiłam się, słuchajcie, przed telewizorem, bo w trakcie jedzenia lubię sobie coś obejrzeć. Tak jak widzieliście, mam tą gruszkę i tą pyszną, sytą kanapkę. Woda też tutaj na mnie czeka.
To jest pyszne, słuchajcie. Polecam Wam takie śniadanko, bo jest pyszne, ale ja się rozłączam, bo jednak fajniej się je, jak się nie mówi. A rozmowa w trakcie jedzenia trochę uprzykrza jedzenie. Ja sprzątam w szafie, ciąg dalszy. Mówiłam Wam ostatnio, że muszę dokończyć. E, także dzieje się i muszę robić kuleczki, jak odkłaczam niektóre ubrania. To słuchajcie, <laughs> robię takie kuleczki i rzucam Brunusiowi i zaraz zobaczycie, on mi będzie przynosił. Tam już rabuś czeka, jest piłeczka, rzucić Brunusiowi. Trzy, cztery. Rabuś, ty nie zdążysz. O, brawo, Brunuś, ślicznie. No daj pani, brawo, dobry kiciuś. Rzucamy? On już czeka, słuchajcie. A rabuś tam wygląda. Nie wiem, gdzie jest jeszcze jedna była taka piłeczka, ale nie widzę. Przynieś, przynieś piłeczkę. Dobry kiciuś, dobry. Dobry Brunuś, tak. Brawo, jeszcze raz rzucamy. Rzucamy. <laughs> Dobry Brunuś. A i rabuś cię przeatakuje. I taka zabawa. Ja tu robię, słuchajcie, ale muszę jeszcze zająć się zabawianiem Bruna. No ale wiadomo, kotki też się muszą, słuchajcie, wybawić w ciągu dnia. Brawo, Brunuś. Ale ty jesteś fajny chłopak, wiesz? Rabuś też by się chciał, słuchajcie, widzicie, przyłączyć. Ale jak ja rzucę, a widzicie, tak się przyłącza. Taki atak na Bronisława, tak, Rabulku? Będziesz tam z łazienki atakował. <laughs> Widzicie, mu się to nie nudzi, on dalej. I teraz go Rabuś pewnie przeatakuje. Nie. Słuchajcie, ogarnęłam szafę na górze. Udało mi się ją sprzątnąć, nawet Wam nie pokazałam finalnie. I yy, robię szybko naleśniki, bo niektóry, niedługo wrócą dziewczynki. I po prostu, wiecie, muszę im zrobić szybko obiad. A zajęłam się tą szafą, a to trochę, wiecie, na telefonie z rodzinką. No i czas mi jakoś tak szybko umknął, że już mamy po czternastej. Zobaczcie, co mi przyszło. Właśnie przyszła do mnie paczka. Zamówiłam sobie takie urządzonko do robienia pierożków. E, ale wiecie co, tak patrzę, że ja lubię robić takie trochę większe te pierogi, a to mi się wydaje być małe. Wybrałam w ogóle metalowe, bo stwierdziłam, że lepiej będzie te pierogi zgniatało takie urządzenie. Czekajcie, zaraz to wyjmę.
I zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Okej, ale to się powinno... O właśnie, powinno się rozłożyć. Nie, może nie będzie tak źle. I tak muszę to niedługo, słuchajcie, wypróbować. Bo może być to całkiem przydatne. Zobaczymy. Mamy Lilę! Dzisiaj naleśniczki. Możesz sobie smarować z czym chcesz. Jest dżem jeden, dżem dwa, jest Nutella. Z czym posmarujesz? Niech zgadnę. Jeden z dżemem, jeden z Nutellą.
Z Nutellą.
Jak było w szkole? Jak zdjęcia?
O, nawet były.
Co? Nawet fajne? Mogę przerzucić? Ale co? Yy, dużo yy, zamieszania z tymi zdjęciami, czy spoko?
Spoko.
Zadowolona jesteś z tego, jak wyglądałaś na tych zdjęciach?
Nie.
<laughs> Matysia też tak rano mówiła, że nie jest. Nie tak dużo, Liluś. Nie tak dużo tej Nutelli. Jejku, Lila, zemdlicie tak jak wczoraj po tych dwóch lodach prawie. <laughs>
Ale wszystko nie jadam, przecież to jest.
Matysia napisała, wracam. A ja jej odpisałam, no to bardzo miło.
Soft ice cream.
Kto tak ładnie śpiewa? Amore? <laughs>
Soft ice.
A cię mam. <laughs> Co mam?
Wow!
Naleśniki, cieszysz się? Mm, powiedz mi, jak zdjęcia w szkole dzisiaj. Fajnie?
No, fajnie.
No i co, jednak stwierdziłaś, że dobrze wyglądasz?
Niedobrze.
A czemu niedobrze, Matysiu, jak tak dobrze? Nie wyszły ci zdjęcia? A i tak nie widziałaś ich.
No tak mi się wydaje.
A robili wam też grupowe?
O tak zrobiłam, o tak zrobiłam.
Tak?
I tak.
<laughs> Nie?
Mm.
Plecy, Matyldziu. Idziemy do McDonalda. Na co macie ochotę?
Na wszystko.
<laughs> Ja na...
Kiedy tak mówić?
No, już wczoraj tak latały, wiesz? To są chyba wrony.
To znaczy, że jakieś żarcie tam jest.
Kruki nie, one co roku o tej porze roku tak latają.
A to to koło maka? Nie, to...
Nie, mówię ci, że co roku tak latają.
Ale to znaczy, że tam jakieś żarcie musi dla nich być.
Nie, Artur, latają po prostu tak. Nie wiem czemu, ale co roku tak jest.
Aha. Bo jakieś żarcie tam jest dla nich.
<laughs> Jaki ty jesteś komaka, dlatego.
Bardzo możliwe właśnie.
Ja. E, ja mam ochotę na frytunie, fryteczki. Albo i nie. Albo na... Nie, na frytki. A wy, Mati?
Mm.
Loda?
Mm.
Nie.
Już jadłam loda.
A Lila?
Nie wiem, burgera chcę.
Burgera.
A ty, Artur?
Burger.
Pierogi, rosół.
To idealnie trafiłeś.
Super wow.
<laughs> Idealnie. Także jestem ciekawa, jak będziesz zamawiał te pierogi.
Już mają świąteczne promocje w naszym pubie.
No. A, już tak, można się zapisywać już dawno na święta. Dziwne, że choinka w naszym pubie tutaj jeszcze nie stoi. Kiedyś tak miałam, że wróciłam z wakacji z Polski, koniec sierpnia i słuchajcie, już, nie wiem, poszłam do pubu pierwszego września, tam już choinka i wszystko było przystrojone. Także nie dziwi mnie. Dobra, dojeżdżamy. Patrzcie Lilę, jak ona się ubrała. Matylda tak samo. Im jest gorąco. Ja mam kurtkę, zaraz wam pokażę, jak jestem ubrana. E, a one tak rozgogolone. Zobaczcie, jak ja jestem ubrana. Mam kurtkę, bluzę i koszulkę. E, no, a Lila na krótki rękaw. I jak wyszliśmy z domu, pytam się Lila, czemu ty jesteś na krótki rękaw? Mamo, bo to do samochodu i do McDonalda i z powrotem do samochodu. Czujecie akcję? Ja nawet do samochodu się tak ubrałam, ale co mam na sobie, muszę wam pokazać. Papcie! Także ja też wyszłam trochę tak, dlatego nie chciałam iść do Maka. Jak już nie mogę się przełamać, żeby w tych papciach, w tych, wiecie, wyskoczyć tak. Może jakbym się inaczej trochę ubrała, ale tak mi chyba trochę nie pasuje do tych niebieskich spodni, więc stwierdziłam, że nie idę. Zażyczyłam sobie frytki, fryteczki i, e, i nie chciałam nic więcej. Ja już się najadłam, zjadłam przed chwilą pół gruszki, zjadłam, słuchajcie, dzisiaj trzy naleśniki. E, I to na słodko, mimo że trening był, to naleśniki na słodko, bo, e, no, bo musiałam zjeść na słodko. E, pan tu obok mnie właśnie ruszał się, patrzy, z kim ja tak rozmawiam? Wie pan co? Ja tak mam, sama do siebie mówię. No i wiecie co? Artur się nabija, ale naprawdę te ptaki tak latają tutaj co roku. Pokażę wam. Zobaczcie. Widzicie? Pełno ptaków. To ja nie wiem, czy to są jakieś wrony, kruki, ale to nie, no kruki to to nie są, raczej wrony. I o tej porze roku ich lata takie stada ich. Wiecie co, Matysia chyba już nie będzie mogła znaleźć czas, żeby wam dzisiaj powiedzieć po prostu, jak dba o swoją pielęgnację włosów, tylko zrobi to jutro, bo już jest dosyć późno. Ja jeszcze czekam na nich w samochodzie, już ich nie ma z piętnaście dwadzieścia minut. W ogóle tyle samochodów teraz naokoło przyjechało i a to ktoś coś zamawia, wiecie, czeka w samochodzie, a to je. Zaczął kropić deszcz, no i co? Wrócimy do domu i słuchajcie, dzień się kończy. Mamy za piętnaście siódmą, zanim, wiecie, usiądziemy, jeszcze porozmawiamy trochę ze sobą, pobędziemy, to już się dzień skończy. Może uda mi się dzisiaj poczytać książkę, ale raczej jeszcze dzisiaj nie. Na pewno, wiecie, odpalę jeszcze lampeczki, odpalę świeczkę. Już paliłam trochę. O, wraca rodzinka. I wiecie, po prostu pochillujemy. Zadowolone? Macie swojego maka?
Bardzo. Tak.
I co kupiłyście dobrego?
Eee, mayo chicken, frytki, picie.
A loda ktoś jakiegoś szejka?
Nie.
Za zimno, co? Zaczęło w ogóle padać.
Nie, nie jest za zimno.
Muszę wam to pokazać, moi drodzy. Zobaczcie, jakie jest niebo. Przepiękne. No nie Kosta, nie zasłaniaj. Wow.
Niby tu pada, ale...